Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje. Obiektem tej recenzji, słuchajcie, będzie piwko, które postanowiłem tak naprawdę kupić z czystej ciekawości. Produktem dzisiejszej recenzji będzie piwko o bardzo zielonej szacie, no prawie jak mój green screen. E, Browar Służba Zdrowia, piwo rzemieślnicze, Niezłe ziółko, B I P A Cannabis Edition. Konopie siew-, konopie siewne. Alkohol pięć przecinek siedem, ekstrakt czternaście procent. No, muszę powiedzieć, że etykieta rzeczywiście tutaj przyciąga uwagę. Jest taka bardzo zielona, no wiadomo, marihuana i te sprawy. <laughs> Jakieś tam konopie. Mm. No cóż, no przyznam, że wziąłem to piwo z czystej yy, ciekawości. Ostatnio pojawiło się u nas właśnie na, na, na markecie. Yy, jako taki punkt odniesienia yy, wcześniej z takich właśnie piwek konopnych. Yy, sporo osób mnie właśnie pyta, czy piłem takie piwa, o, jakieś takie konopne. Nie wiem dlaczego, <laughs> ale jednym z takich piwek, które piłem już poza recenzją, yy, poza właśnie tym, tą serią, jest piwo Cannabis. I powiem szczerze, smakowało dosyć dziwnie i nie jest to coś, co kupiłbym <laughs> raczej drugi raz. E, więc no to jest taki mój punkt odniesienia. Natomiast z czego spodziewać się po tym piwie? Nie wiem, słuchajcie. No dobra. Mm. Kapsel wygląda właśnie w ten sposób. Tylko nie wiem, czemu tu jest... O nie, bo to są różne jakieś te style piwne, czyli A I P A, A P A, American Pale Ale, White Polish Ale. Aha, to takie na kapslu jakieś powymieniane <laughs> chyba jakieś gatunki piwa. Browar Służba Zdrowia. No i tak. Od tysięcy lat konopie siewne są cenione za swe niezwykłe właściwości. Pozyskiwany z nich olejek C B D to wspaniały dar natury i cudowny eliksir dla ciała i umysłu. Wszechstronne działanie olejku jest zdumiewające. Jego składniki krzepią ciało, odżywiają skórę i poprawiają nastrój. No, zobaczymy, <laughs> czy faktycznie. Etykieta wzbogacona o sarkazm i ironię. Piwo nie posiada właściwości leczniczych. <laughs> No właśnie. Czy jest takie piwo na raczej uważane dla beki, no. Jako takie po prostu no, składniki. Woda, słody jęczmienne, słód pszeniczny, chmiele goryczkowe i aromatyczne, drożdże odmiany belgijskiej, cukier, susz konopi siewnej, witamina C. Też nawet. Nie zawiera substancji psychotropowych. Mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. Piwo rzemieślnicze warzone i rozlewane w browar miejski Gloger S P Z O. Ekstrakt czternaście procent, alkohol pięć przecinek siedem, temperatura podawania od ośmiu do dwunastu stopni, poziom goryczki cztery na pięć szyszek, butelka bezzwrotna. Jasne piwo górnej fermentacji uwarzone na belgijskiej odmianie drożdży, podparte goryczką solidnej I P Y. Dodano susz konopi siewnej. Piwo pasteryzowane przechowywać w chłodzie. No słuchajcie, dobra, no, stestujmy, no.
Zobaczymy, czy faktycznie będzie to dobre, czy też nie. No mówię, jako taki mój punkt odniesienia z takich piwek konopnych, no to ten kanabis, pamiętam, kiedyś piłem. Ale nie jest to piwo, które kupiłbym drugi raz. Smakowało po prostu dziwnie. Najwyraźniej po prostu nie jestem targetem, nie, nie jaram marihuany i tak dalej. Nie jaram się tym, że tak powiem. No ale z czystej ciekawości postanowiłem spróbować, no. Wziąć i po prostu zobaczyć, jak coś takiego w ogóle może smakować, no. Nie przeniosłem się na odpowiednią scenerię, ale już, słuchajcie, dobra, myślę, że kij z tym. U. W ogóle jak to daje z butelczyny? Kurde, mam troszeczkę zatkany nos, więc tutaj nie będę za bardzo wyczuwał czegokolwiek. No nie, z butelki nie czuję tutaj nic, kompletnie. Ze szklany? No, no, czuć tutaj coś takiego, takiego ziołowego faktycznie. Albo ten właśnie olejek C B D, albo... Nie wiem, jak pachnie olejek C B D, ale no są, są tutaj jakieś takie, takie... No coś tu daje takim zio- takimi ziołami. Trzeba przyznać. Barwa, jak sami widzicie, znowu się posługuję szkłem od Dear Beer, <laughs> no od konkurencyjnych browarów, ale wiecie, jak to u mnie ze szkłem jest. Mam po prostu brandowane, nie mam żadnych no-name'ów. No barwa, no taka bursztynowa, nie, nieprzejrzysta, no. Jak sami widzicie, no. Piana drobnopęcherzykowa. Spróbujmy, słuchajcie, no. Jeszcze weźmiemy sobie jednego takiego łyka kontrolnego. No muszę przyznać, że ma coś w te piwo rzeczywiście z I P Y. Faktycznie to taki, ma taki cytrusowy właśnie posmak. Jakaś goryczka tam jest faktycznie wyczuwalna. No i ma taki też dziwny posmak. Właśnie nie, nie wiem, czy to nie, nie ten, ten mm, że, tak, że te konopie. Ciężko mi powiedzieć. Ale jest, no, w każdym razie jest ciekawe w smaku, powiem wam szczerze.
Kurde, no nie potrafię wam powiedzieć nic więcej na temat tego piwa. Niemniej jednak, no, na tle, korn, na, na tle kanabisa, który piłem znacznie wcześniej, to muszę powiedzieć, że to wypada serio okej. No bardzo ciekawe w smaku. Takie... No nie wiem, no musicie po prostu spróbować sami, bo ja nie jestem wam w stanie powiedzieć, no ale... Nie no, jest, jest ciekawe. Nawet myślę, że jest to piwko zdecydowane, jeżeli oczywiście ciekawią was takie nietypowe piwo, to jest to piwko zdecydowanie warte spróbowania. Chcę się brać łyka po łyku. No, ocenę, jaką bym temu piwku wystawił, słuchajcie, to jest ocena piwa dobrego. Serio, no, spodziewałem się czegoś, czegoś gorszego, że nie będzie to produkt, którego będę chciał kupić drugi raz, ale no muszę przyznać, że no jest dosyć ciekawe. Takie właśnie cytrusowe, no takie, takie właśnie I P A. Są, są tutaj te nutki takie wyczuwalne w smaku, nie? Jest ta gorzkość, właśnie ta goryczka też taka, no... Całkiem spoko piwo. Dobre, dobre. Nie wiem, co prawda, czy to, to bym też kupił drugi raz, ale jeżeli kiedyś będę miał okazję, to kto wie. <laughs> Może tak. E, a w ogóle, jeżeli jesteście ciekaw, ile dałem za to piwko, e, siedem dziewięćdziesiąt osiem. No szło mi. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Słuchajcie, jestem też po live'ie akurat ośmiogodzinnym w God of War'a, więc jestem troszeczkę już zmęczony. <laughs> Mamy już godzinę dwudziestą trzecią dwadzieścia pięć i trzeba by było jeszcze pomału iść, yy, kłaść spać. Żeby jutro rano wstać też w niedzielę, żeby nie przepierdzielić zaś całego dnia. No i tak. Dobra, słuchajcie, to widzimy się w kolejnych odcinkach. No. Na razie.